Jesteś swoim mistrzem. Tylko ty masz klucze główne, by otworzyć wewnętrzne zamki. Amitre jest taka dwuczęściowa płyta, klasyka speed metalu, którą uwielbiam. Ma tytuł Strażnik Siedmiu Kluczy. Jakoś tak, skojarzyło mi się z ilustracją i dzisiejszym cytatem. Na wspomnianej płycie, w tytułowej piosence, zespół śpiewa: Ty jesteś strażnikiem siedmiu kluczy. To prawda, jak w tych afirmacjach, które kiedyś tutaj przytoczyłem, jestem twórcą wszystkiego, co jest. To ja decyduję, jak pojmuję rzeczywistość i czy twierdzę, że świat jest taki, jaki być powinien. To tylko moje zadanie. Moja sprawa. I tylko to zależy ode mnie. Ostatnio zauważam, że mniej się denerwuję. Mniej się wściekam, mniej irytuję. Wcześniej miałem tak, że nagle wskakiwałem na swoją wściekłość i ona mnie niosła. A potem czułem się źle. Ostatnio chyba nie chcę się czuć źle.